Argentyna to taka czarna gospodarcza owca, wytykana przez wiele osób. Przez lata próbowali wielu rozwiązań i wiele razy upadali. Po wyborze Javiera Milei kraj poszedł na terapię szokową. Mocne cięcia wydatków państwa, żeby domknąć budżet, deregulację, żeby łatwiej było prowadzić firmy i bardzo duża jednorazowa dewaluacja peso, żeby poprawić konkurencyjność i jakoś wspomóc eksport. Efekty wyglądały naprawdę obiecująco. Finanse publiczne się poprawiły, inflacja zaczęła hamować, a ceny obligacji odbiły, no bo inwestorzy w końcu uwierzyli, że tym razem, tym razem się uda. Zapłacono za to jednak pewną cenę. Pojawił się problem z kursem waluty. Zamiast puścić peso całkiem wolno, rząd ustawił korytarz. Takie pasmo, w którym kurs może się poruszać. Gdy kurs dolara dobijał do górnej granicy tego korytarza, to bank centralny musiał bronić peso, kupując lokalną walutę i sprzedając dolary z rezerw. W jeden tydzień poszło na to ponad miliard dolarów na taką interwencję, a to jest tempo, które żadne rezerwy, zwłaszcza argentyńskie, nie wytrzymają. Dlaczego to problem? No bo Argentyna ma sporo długów w dolarach, których nie emituje i których nie kontroluje. W efekcie, w przeciwieństwie do Stanów Zjednoczonych czy Polski, Argentyna może i realnie wiele razy to robiła, zbankrutować. Wystarczy, że zabraknie im dolarów. Bank centralny ma więc bardzo trudny orzech tam do zgryzienia. Bronić kursu, żeby hamować inflację, która przez lata była silnym problemem Argentyny, albo spłacać długi. No zresztą im tańsze będzie peso, tym trudniej będzie za nie zdobywać dolary, więc w sumie to oba te problemy są ze sobą jakoś i to w niemałym stopniu powiązane. Wszystko to jest przy okazji zbliżających się wyborów cząstkowych do parlamentu, gdzie Javier Milei no chciałby jednak zyskać większość, żeby łatwiej przeprowadzać swoje reformy. Ale całość no nie jest taka prosta.